Po blisko 18 miesiącach działalności kino Lot przywitało 50-tysięcznego widza. Anna Dmowska, bo o niej mowa, pochodzi ze Świdnika i jak sama przyznaje, często odwiedza świdnickie kino.
Wybrałyśmy się z koleżankami na ostatnią część trylogii Hobbita. Jedna z koleżanek właśnie dokonywała płatności, kiedy pani w kinie poprosiła ją na zaplecze, co wywołało u niej <laughs> lekki popłoch, ale okazało się, że sytuacja jest bardzo szczęśliwa, bo we trzy właśnie stałyśmy się tym szczęśliwym widzem.
Czyli jest Pani reprezentantką całej grupy.
Tak, 1/3.
Często bywa Pani w naszym kinie?
Dosyć często, już na pewno kilka razy mi się zdarzyło. Chodzimy z mężem, z dzieckiem nawet malutkim naszym, śpi sobie w wózeczku grzecznie i bardzo lubi też atmosferę kina, <laughs> sprzyja.
Pani Anna spotkała się z Waldemarem Jaksonem, burmistrzem Świdnika. Od władz miasta i Miejskiego Ośrodka Kultury otrzymała niespodziankę, bezpłatną wejściówkę na dowolny seans oraz komplet gadżetów.